Co sprawia, że niektórzy agenci nieruchomości zarabiają 50 tysięcy miesięcznie, podczas gdy inni walczą o przetrwanie każdego miesiąca? Powiem Ci, że to nie jest doświadczenie, to nie jest szczęście, to regularne pozyskiwanie klientów. Dziś pokażę Ci 5 najlepszych i sprawdzonych sposobów pozyskiwania klientów, które przetestowałem u siebie, a metoda numer 1 to strategia, którą zna i stosuje zaledwie 3% agentów nieruchomości, a jest to game changer, dlatego zostań do końca, aby ją poznać. Cześć, nazywam się Jarek Janas, od 7 lat prowadzę biuro nieruchomości, jestem również aktywnym agentem nieruchomości i pomagam początkującym agentom wystartować w branży. Zacznijmy od metody, którą prawdopodobnie znasz, czyli zimne telefony. Wiem, wiem, nikt ich nie lubi, ale mogą być naprawdę skuteczne, jeżeli je robisz właściwie. Po pierwsze, dużo osób popełnia ten błąd i próbuje sprzedać usługę pośrednictwa przez telefon. Zimny telefon służy do umówienia spotkania, a nie do sprzedaży usługi pośrednictwa. Czyli naszym celem jest umówienie spotkania, a na spotkaniu dopiero sprzedajesz usługę pośrednictwa, bo jesteś wtedy w stanie łatwiej zbudować wartość Twojej oferty. Jak wykonywać takie zimne telefony? No tutaj jest przydatny dobry skrypt, ale nie taki, który pokazuje Ci słowo w słowo, co mówić, bo bardzo szybko zgubisz się, jeżeli klient odpowie inaczej niż w skrypcie. Bardziej chodzi mi o strukturę, taki schemat rozmowy. No i taki schemat przykładowy może wyglądać w następujący sposób. Masz powitanie i przedstawienie się, przyciągnięcie uwagi, zgoda na rozmowę, problem klienta, rozwiązanie i umówienie spotkania. Tak mniej więcej może wyglądać taki schemat. Większość początkujących agentów zaczyna od zimnych telefonów i ja również polecam od nich zacząć, bo zerowym kosztem i stosunkowo szybkim czasie możesz pozyskać pierwsze oferty do sprzedaży. Zresztą jak jesteś już doświadczonym agentem, to też takie zimne telefony również działają, bo większość osób, większość agentów tak tylko pozyskuje oferty. Ale zimne telefony to tylko jeden ze sposobów pozyskiwania klientów. Kolejnym jest tak zwany prospecting terenowy, czyli po prostu chodzenie po mieście, ale uwaga, nie chodzi o bezmyślne spacery. Wybierasz sobie dzielnicę, na której planujesz pozyskać jakąś ofertę i pytasz ludzi, czy nie znają kogoś, kto sprzedaje w okolicy jakąś nieruchomość. Dobrym sposobem jest chodzenie od klatki do klatki w bloku i pytanie po prostu też ludzi, czy nie mają coś na sprzedaż. Takim sposobem znajdowaliśmy dla naszych klientów nieruchomości, które nie były nigdzie dostępne w internecie, więc spróbuj, może Ci się to opłaci. Następny sposób to Twoja sieć kontaktów, Twoi znajomi. Każdy z nas ma w telefonie listę kontaktów. Zadzwoń do nich i popytaj, czy nie znają kogoś, kto ma nieruchomość na sprzedaż. Gdy idziesz do ulubionego fryzjera, do piekarni, czy spotkasz listonosza, mów tym ludziom, czym się zajmujesz. I to nie raz, trzeba im przypominać o tym, a to potem zaowocuje w przyszłości, bo gdy faktycznie ktoś się znajdzie, to będziesz tą osobą, do której się zgłoszą. Kolejny sposób to budowanie marki osobistej. Social media to nie tylko Instagram i piękne zdjęcia. To Twoja codzienna obecność w świadomości potencjalnych klientów. To sposób raczej długoterminowy, bo taką markę buduje się długo, wręcz w zasadzie całe życie. Nie jest to sposób na start dla początkujących, żeby szybko pozyskać nieruchomość, jednak początkujący powinni od razu zacząć budowanie takiej marki, a w przyszłości to również zaowocuje i to Ty będziesz wybierać klientów, z którymi chcesz współpracować. Póki co bardzo mało agentów nieruchomości ma zbudowaną markę osobistą, także jest tutaj duże pole do popisu, szczególnie w mniejszych miastach, gdzie nie będziesz mieć żadnej konkurencji i będziesz pierwszym wyborem, jeżeli ktoś pomyśli o sprzedaży nieruchomości. I ostatni, mój ulubiony aktualnie sposób na pozyskiwanie klientów, czyli płatna reklama. Metoda, którą praktycznie nikt z agentów nieruchomości nie stosuje. Uwielbiam tą metodę, bo to klienci zgłaszają się do ciebie, a nie ty do klientów. Także odwracasz ten cały schemat pozyskiwania klientów. O wiele wtedy łatwiej jest podpisać umowę na wyłączność, kiedy właśnie ktoś się do ciebie zgłasza, a nie ty do niego prosisz się o współpracę. I dodatkowo jest to przewidywalny sposób pozyskiwania klientów. Wiesz, ile pozyskasz w danym miesiącu ofert. Dodatkowo jak masz za dużo spotkań, to wyłączasz reklamę, a jak masz luźniej, to znowu włączasz. No i podsumujmy nasze 5 metod. Zimne telefony, podstawa pozysków, idealna na początek. Prospecting terenowy, można znaleźć ciekawe perełki, ale zajmuje dużo czasu. Sieć kontaktów, często można dzięki niej szybko zdobyć pierwszą ofertę na sprzedaż. Marka osobista, warto ją budować od początku, a z czasem oferty będą spływać do Ciebie. Raczej jest to długoterminowa inwestycja.
No i płatna reklama automatyzuje Ci pozyskiwanie klientów, odwraca schemat i klienci przychodzą do Ciebie, a nie Ty do nich. Wadą jest to, że reklama nie jest darmowa, musisz mieć jakiś budżet marketingowy, aby w ten sposób pozyskiwać klientów. Pamiętaj, najlepsze rezultaty osiągniesz, łącząc wszystkie te metody. A jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, to zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj, jeśli interesuje Cię pośrednictwo, bo na tym kanale będę tylko o tym mówić. Co tydzień nowe filmy dla aktualnych i początkujących agentów nieruchomości. A jeżeli interesuje Cię jakiś konkretny temat, który chcesz, żebym poruszył w kolejnych filmach, to napisz w komentarzu, a postaram się dla Ciebie go nagrać. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!